Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Charles Baudelaire. Kwiaty zła. Tłumaczenie Antoni Lange, Adam M-ski. Czyta Joanna Niemirska. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Wyznanie. Luba, słodka kobieto, raz jeden, jedyny, ty się o ramię me wsparła, a w mroku duszy mojej pamięć tej godziny nie starła się, nie zamarła. Późno już było. Na kształt nowego medalu pełnia podnosiła lice, a uroczystość nocy spływała jak fala na śpiące grodu ulice. Biegając u ścian domów i u bram przed sieni, kotów gromada swawolna z uchem na czatach, albo na kształt drogich cieni towarzyszyła nam zwolna. Nagle w pośród zbliżenia, jakie wywołało półświatło nocy niepewne, z twych ust, z których wesele tylko zawsze brzmiało, z ust, co tak dźwięczne i śpiewne, z twych ust tchnących radością, jak w jasne poranki fanfara rozgłośnie brzmiąca, dziwaczna nuta skargi na kształt niespodzianki wyrwała się, tęskna, drżąca. Jak dziecina kaleka, brzydka, głupowata, której się wstydzą rodzice i którą by na długo, chcąc ukryć od świata, w ciemną zamknięto piwnicę. Biedny aniele! Nuta głosiła krzykliwa, że nic pewnego na świecie i że egoizm ludzki, jakkolwiek się skrywa, we wszystkim zdradzi się przecie. Iż rzemiosła piękności niewesołe dzieje, że nie rozkoszne zadanie tancerki, która zimna na rozkaz szaleje, a śmiech ma na zawołanie. Że budować na sercach jest to niedorzeczność, że piękność, miłość, rozkosze kruche są, że niepamięć pogrąża je w wieczność, jak śmiecie zgarnąwszy w kosze.
Ach, często, często potem myślą wyzywałem tę noc, ten smutek, milczenie. I to straszne przed serca konfesjonałem Twe wyszeptane zwierzenie.
Ten audiobook pochodzi z biblioteki internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do nowych nagrań.